Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku razem z bratem zmierzymy się na jedynej w Polsce arenie mini czołgów. Dobra Konrad, to co? Wsiadaj! Chwila, mój brat od razu wyjechał tym czołgiem, a ja nawet nie wiem, jak się tym steruje. Przydałoby się, żebym nauczył się, jak kieruje się czołgiem. Widzowie, zanim zaczniemy tę bitwę, wypadałoby poznać chociaż podstawy kierowania takim pojazdem. Dlatego sponsorem dzisiejszego odcinka jest World of Tanks, czyli darmowa gra na P C, w której wcielacie się w dowódcę ponad ośmiuset maszyn wojennych z połowy dwudziestego wieku. Walcząc z najlepszymi czołgami z tego okresu, możecie zmierzyć się z graczami z całego świata. Zobaczcie, jak szczegółowo zostały stworzone te pojazdy. Poziom detali w tej grze jest niesamowity. Spójrzcie zresztą na samą grafikę. Zobaczcie, jak pięknie odbijają się promienie słoneczne. W grze na start macie dostępne już kilka czołgów. Ja zdążyłem sobie już kilka też odblokować. Mam wybrany już swój ulubiony. Dodałem mu dodatkowe wyposażenie, które zwiększa prędkość pojazdu, czy chociażby lepsze opancerzenie. W grze macie dostępne trzy różne waluty, które zdobywacie chociażby grając w bitwy. Te waluty pozwolą wam ulepszać swój pojazd, odblokowywać kolejne lub zmieniać wygląd swojego pojazdu, żebyście mogli nadać mu swój unikalny wygląd. Przyznam się widzowie, że do tej pory zagrałem dosłownie kilka meczy i muszę wam to koniecznie pokazać. Dobra, odpalamy bitwę i zaraz zmierzymy się z innymi graczami. Ja ogólnie widzowie bardzo lubię grać w gry, ale szczerze wam się przyznam, że to zależy trochę od dnia, bo mam niekiedy dzień, gdzie idzie mi naprawdę nieźle i jestem nawet dumny z siebie, a czasem idzie mi po prostu najgorzej. Ale myślę, że dzisiaj jest ten dzień, że naprawdę będę się dobrze bawić. Dobra, jesteśmy... Okej, już się zaczyna rozgrywka, poznam znacznik, dobra. Mamy dwadzieścia trzy sekundy do rozpoczęcia gry. Zobaczcie, ile nas jest w ogóle, jak to wygląda. Widzowie, ogólnie ta gra jest bardzo szczegółowa, jeśli chodzi o grafikę. Bardzo pięknie się prezentuje, no i zaraz sami zobaczycie. Jeszcze pięć sekund i jedziemy, jedziemy. Kółkiem myszki możemy sobie regulować przybliżenie, możemy prosto ze środka, możemy zza pleców, możemy nawet cały teren obserwować z góry, jeśli chcecie zobaczyć na przykład wroga, który jest gdzieś dalej, ale ja lubię o tak trochę. Moi widzę się trochę czają, czają, ja widzę, ja wyjeżdżam naprzeciw. O, o, pierwszy, dobra, pierwszy się wystawił, zobaczcie. Dostał, dostał! O, kurde, spudłowałem, dobra, nieważne. Chowamy się, chowamy się. Dobra, ja ogólnie wyjeżdżam naprzeciw, raszuję. O, dobra, a zobaczmy, jak to wygląda z daleka. Zobaczcie, elegancko. Z tak daleka możemy zastosować tak zwaną taktykę dystansową. Przynajmniej ja sobie ją tak nazwałem. Schowamy się delikatnie za skałą. I teraz max przybliżenie. O, widzę go, widzę, widzę, pyk. Dostał. Idziemy z drugiej strony. Pyk. Dostał. O nie, ja też dostałem! Widzowie, kryjemy się, kryjemy, kryjemy. To jest ogólnie bardzo dobry spot, dlatego że tutaj możemy się delikatnie wystawić. Pyk.
Chowamy się. Pyk! Znowu dostał. Mega fajne jest to, że ogólnie możemy się kryć za skałą, a i tak widzimy, w którym miejscu jest wróg. I możemy sobie... O, dostał! Uszkodzenie krytyczne! Widzowie, pięknie! Widzowie, trzeba teraz wykończyć tamten czołg. Come on, come on! O, chyba go zniszczyli, dobra. Ej, jesteśmy bardzo dobrze ustawieni. Pyk! Zniszczyłem go! Nie! Ej, wy... Zniszczyłem go! Zobaczcie, jak zarąbiście to wygląda. Pyk! Walimy kolejnego. Pyk! Widzowie, zobaczcie, zobaczcie! Nawet mnie nie widzi. Teraz już wiem, jak się kieruje czołgiem, więc pora się zmierzyć z moim bratem. Do tej walki właśnie przygotował mnie World of Tanks. Wiem już, jak ważne jest zabezpieczenie czołgu i przede wszystkim napełniona lufa amunicją. Jedziemy. Widzowie, zobaczcie w ogóle, jak prezentują się te pojazdy w grze, dlatego że twórcy naprawdę postarali się o to, żeby odtworzyć cały wygląd, szczegółowość. Zobaczcie, tu mamy kilof, łopaty. Poziom szczegółowości w tej grze jest niesamowity, a to, jak te pojazdy jeżdżą, jak się ruszają, jak skręcają, hamują, to jest tak realne, że możecie się poczuć, jakbyście naprawdę sterowali prawdziwym czołgiem. Zanim przejdziemy do kolejnej bitwy, o, wybierzmy sobie innej klasy pojazd. Klasa druga, pyk. I dołączamy. I kolejna bitwa, kolejna mapa. Zobaczcie, widzowie, jak to się prezentuje. Okej, mamy całe miasto. Dobra, zarąbiście, jest całe miasto. Ogólnie, widzowie, tak jak wspominałem, te mapy są mega szczegółowe, prezentują się pięknie i takich map mamy w tej grze ponad trzydzieści. Nie wiem, czy nawet starczy mi dzisiaj dnia, żebym obczaił wszystkie mapy. W tej grze bardzo ważne zastosowanie jest różnych taktyk i tak naprawdę wy musicie zdecydować, jaką taktykę sobie wybierzecie, bo możecie grać solo, pędzić na wroga, strzelać, nie czekać na drużynę, możecie grać właśnie bardziej drużynowo, możecie wybrać lżejszy pojazd, wasza drużyna będzie na przykład grać cięższym, albo możecie właśnie postawić na walkę drużynową, jeździć drużynowo, strzelać nawzajem i niszczyć każdego wroga drużynowo. Więc taktyk tak naprawdę jest tyle, ile jesteście w stanie sobie wymyślić. Ja na przykład mam taką taktykę, widzowie, że strzelam do wroga i od razu się chowam, dlatego że ta gra już mnie nauczyła, jak ważne zastosowanie jest osłon, bo jeśli ich nie stosujemy, to po prostu raz, dwa można przegrać, a stosując taką taktykę, strzelamy, chowamy się i tak jak teraz, pyk, chowamy się za autobusem. Dobra, nasz czołg na szczęście jest lżejszy, jest szybszy i o, o, dobra, dobra, schowaliśmy się. I właśnie to jest ta taktyka, widzowie. Ja stosuję tą taktykę, że wystawiam się, strzelam i chowam się znowu. Pyk i uciekamy. Jak... O nie, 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 nie! Pyk.
Pyk! Widzowie, widzowie, pyk! Come on, jeden strzał! No nie, przegrałem! No nic, widzowie, ale czasem też trzeba przegrać i umieć pogodzić się z przegraną. Ja natomiast liczę na to, że moja... Zobaczcie, zobaczcie powtórkę. Widać nawet dokładnie, który strzał, gdzie uderzył, z jakiej odległości i mnie pokonał. Ale okej, ja potrafię się pogodzić z przegraną, przynajmniej tym razem. I liczę, że moja drużyna wygra ten mecz. Tymczasem ja mogę sobie wyjść, rozpocząć kolejną bitwę kolejnym czołgiem, a w tym czasie możecie zobaczyć, że mój czołg jest w trakcie rozgrywania bitwy, więc nie mogę nim zagrać, dopóki tamten mecz się nie skończy, ale mogę wybrać kolejny czołg kolejnej klasy i ruszyć do kolejnej bitwy. Teraz wiem, jak ważne jest zastosowywanie osłon w takiej walce czołgowej. A! Chowaj się! Mam cię! O! Nie! Poddaj się! Poddaj się! Nigdy nie myślałem, że jeżdżenie czołgiem będzie tak satysfakcjonujące. Mamy go! Kolejna mapa? Nie, no zobaczcie, tam jest całe miasto, most, coś niesamowitego, dobra. Z daleka widzę, że jest pierwszy czołg na horyzoncie, padają pierwsze strzały, nawet ślady mój czołg zostawia, co jest? Mega. Dobra, mniejsza. Pyk! Nie mogę się ruszyć. Chyba mi zniszczył gąsienicę. O, dobra, naprawiło się. Słyszycie te wystrzały? Realistyczne brzmienie silników czołgów, do tego realistyczne brzmienie strzałów, a wszystko to w darmowej grze, widzowie. Aż ciężko uwierzyć, że ta gra dostępna jest za darmo. Pyk! I jest zniszczony kolejny, dobra. Pyk! Padasz, gościu. Dobra, musimy go wykończyć, widzowie. Pyk! Pyk! Jest! Kolejne dwa czołgi zniszczone, widzowie. Mega! Dobra, jeszcze tylko jeden i wygramy to, widzowie. Jedziemy po niego. Patrzcie, trzech na jednego. Pyk! Pyk! Ostatni strzał. Tak! Widzowie, mój zwycięski strzał zakończył mecz wygraną. Ja odpalam teraz kolejny mecz, a wy w tym czasie sami zagrajcie w World of Tanks. Pobierając grę z mojego linku dostaniecie pakiet startowy, a wykorzystując ten kod odblokujecie wyjątkowy bonus specjalny dla nowych graczy, gdzie macie między innymi dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów, siedem dni konta premium i dodatkowy ciężki czołg. Dobra, teraz jest czas, żeby zastosować taktyki, które nauczyłem się właśnie grając w World of Tanks. Pora na zastosowanie strzałów z dystansu. Do boju! Mam plan na Oskara, dawajcie!
Ej, dobra, chyba go mamy. Zobacz, co tam się dzieje. O, gąsienica!
Chodź, musisz mi pomóc! Szybko! O kurde!
Co się stało?
Gąsienica spadła! Dobra widzowie, chyba będę musiał się poddać. Czołg też się poddał. Eee! Poddaję się! Nie strzelaj!
Uuu, Konrad, zakopałeś się!
No!
Gąsienica ci spadła, no nic, w takim razie, stary, wygrywam. Ale Konrad, niestety tym razem przegrałeś, no musisz jeszcze trochę poćwiczyć taktyk z World of Tanks.
Wygrywasz.
Wam, widzowie, dzięki za oglądanie. Koniecznie obczajcie link World of Tanks w opisie w przypiętym komentarzu. A może kiedyś wrócimy tutaj z ekipą i zagramy jakiś drużynowy rematch. Dzięki za oglądanie.